Już za kilka dni Nowy Sącz ponownie stanie się stolicą dziecięcych zespołów folklorystycznych. 20 lipca rozpoczyna się organizowany przez Małopolskie Centrum Kultury Sokół 32. festiwal Święto Dzieci Gór. Festiwal tradycyjnie rozpocznie się barwnym korowodem ulicami Nowego Sącza. O 20:30 zaplanowano koncert inauguracyjny, który w tym roku wyjątkowo odbędzie się nie na rynku, ale na placu Starej Sandecji.
Jest to powrót do miejsca historycznego, w którym to wszystko się tak naprawdę zaczęło i tam ten festiwal odbywał się przez kilka lat. I w tym roku ze względu na remont płyty rynku, ratusza, dzięki współpracy i życzliwości miasta Nowego Sącza, tam właśnie będzie scena festiwalowa.
Do Nowego Sącza przyjadą dziecięce zespoły regionalne z całego świata.
Zaprosiliśmy i mamy nadzieję gościć z wioski masajskiej z Tanzanii małą grupę młodych ludzi, którzy po raz pierwszy będą reprezentować ten kraj na zewnątrz. Masajowie, ich kultura powodowała, że to było bardzo dotychczas utrudnione, żeby tak młode osoby z ich wioski mogły gdzieś wyjechać. I mamy nadzieję, że to się uda.
Przez cały tydzień na placu Starej Sandecji będą się odbywać krótkie prezentacje poszczególnych grup kamrackich.
Zespół polski Małolipnicanie, Lipnica Mała, będzie parą z Serbią i zespołem Waliewo. Zespół Mali Jurkowianie z Jurkowa to będzie ich para Hiszpania, kraj Basków. I mamy Mali Siedlecanie Sielca i zespół z Mołdawii, z Kiszyniowa. I ostatnia para Zawaternik, grupa naszych górali Leśnica Groń i do nich dochodzi Grecja, ale Grecja w wydaniu wyspowym, czyli Kreta.
Po prezentacjach dopołudniowych koncerty wieczorne będą się odbywać w Amfiteatrze Parku Strzeleckiego. W sobotę 26 lipca odbędzie się finał festiwalu.